Jak to wygląda w Szwecji? Czy jest taki ogólny system ubezpieczeń? Jakie taki przeciętny Szwed ma takie wyzwanie, jeżeli chodzi o dostęp do lekarza pierwszego kontaktu?
Wiesz co, ugryziemy to od takiej strony. Przedstawię mniej więcej, jak wygląda cały ten proces, powiedzmy, dostawania się do lekarza POZ-u. Powiedzmy, że jestem chorym pacjentem. Pierwsze co, to dzwonię do przychodni, gdzie odbiera telefon pielęgniarka i udziela mi teleporady i weryfikuje jednocześnie, czy mój stan wymaga, żebym w ogóle przyszedł do przychodni. Jeżeli zwykły katar, nie wiem, przeziębienie, daję kilka porad, proszę zostać w domu i tak dalej. Jeżeli uważa, ok, dobra, tam może być coś, czemu warto się przyjrzeć trochę bliżej, to w tym momencie zaprasza mnie do przychodni, gdzie nie ogląda mnie lekarz, ogląda mnie pielęgniarka i jeszcze raz weryfikuje mój stan. Jeżeli uznaje, że ok, fajnie, sprawdziliśmy, nie jest to nic poważnego, raczej nie potrzebujesz antybiotyku, daje kilka rad, osłucha, zbada szybko, bo właśnie pielęgniarki w Szwecji normalnie badają pacjentów i odsyła do domu z radami. Natomiast jeżeli stwierdzi, że ok, tu może być potrzebny antybiotyk i to, żeby lekarz spojrzał na ciebie. Wtedy umawia po prostu wizytę do lekarza i zobacz, dopiero na trzecim etapie pojawia się lekarz w tym tle. A o specjaliście to jeszcze chętnie.